No cześć, tu Kuba, Szkocki Ogrodnik. Wieczór, troszeczkę ciemniej, za mną już przekwitająca wiśnia Amonogała. A ja dzisiaj, mimo późnego wieczoru, będę się brał za ulepszanie jednej z moich egzotycznych rabat. Zapraszam. Specjalnie na potrzeby filmu skosiłem ten trawnik. W końcu kupiłem sobie nową kosiarkę. Wiecie co? I nie żałuję. Jest rewelacyjna. To jest jedna z tych elektrycznych na baterię, bez kabla, cichutko, łatwo idzie. Nie żałuję zakupu. Ale to jest tak. To jest ta rabata, którą dzisiaj będę poprawiał, w cudzysłowie poprawiał, bo tam po prostu będę dosadzał i tak dalej. Tutaj miałem posadzonek pełno tych różnych pierwiosnków i teraz je już wykopuję. Tam jeszcze kilka zostawiłem, muszę gdzieś je poupychać i na ich wyściółkuję to oczywiście swoim ulubionym przerobionym kompostem, bo myślę, że roślinki będą tak jak ten bambus tutaj od Menagansu, będą dużo lepiej, dużo lepiej rosły. A w miejscach, gdzie są jakieś wolne przestrzenie, podosadzam jeszcze kilka różnych innych fajnych, ciekawych, troszeczkę egzotycznie wyglądających, aczkolwiek pospolitych roślin. Więc bierzemy się do dzieła, wykupuję dalej te kilka tych jeszcze pierwiosnków, gdzieś je poupycham, pokażę jak to na przód rabat tutaj, bo one w przyszłym roku znowu mi zakwitną. Tu, czy tu, czy na przykład tu. Myślę, że to wczesną wiosną będzie fajnie wyglądało, a tam posadzę coś innego. Ale zanim o tym, pozwólcie, że pokażę kilka roślin, którymi chcę się jeszcze pochwalić. Tutaj stopowiec, spójrzcie tylko. Odmiana Spotydoty. Czyż nie pięknie wygląda? Rewelacja. Idziemy dalej. Czym się jeszcze chcę pochwalić? Chcę się pochwalić czym? Jak fajnie wygląda o tej porze roku ta leszczyna pogięta. Spójrzcie tylko na ten kolor liści. Czyż nie pięknie? Tutaj kolejne z moich kolumnowych drzew. Jakaś muszka na mnie siadła. To jest buk kolumnowy, odmiana Dawyck Gold o delikatnych takich lemonkowych, niby żółtych, ale one się jeszcze bardziej wybarwią na żółto, ale myślę, że już czyż nie fajnie to wyglądają te liście?
Pięknie, czyż nie? Kabel mi się zaplątał z mikrofonu, ale tu jeszcze chcę wam pokazać dwie rośliny. Zostawiłem, kupiłem 3 kaczochy. Trochę się ich pozbyłem przypadkiem, został mi jeden. Cały w gruncie, bez zabezpieczenia. Patrzcie, jak wyrósł już. Ogromny, nie? Rewelacyjnie to wygląda. Chyba będę musiał więcej podosadzać, bo naprawdę niby roślina popularna, ale patrzcie, jak to egzotycznie fajnie wygląda. No cudnie, nie? Ten kolor liści w ogóle takie potężne. Sprawdza się tutaj rewelacyjnie. Ale jeszcze chcę pokazać to, te mini kiwi. Jak ładnie ma w tym roku wybarwione te liście. Co roku to coraz, coraz lepiej wygląda, coraz lepsze jest to wybarwienie tych liści. No i tak, pierwiostki już wykopane. Tutaj widzimy, ostatnio przyciąłem paprocie. Dołączę link w rogu. Tak zaczynają właśnie już rosnąć. Obok nich swoją drogą przepiękny trochodendron araliowaty drzewo. Spójrzcie na to nowe liście. Cudownie to wygląda. Zimozielony, bardzo fajny, atrakcyjny drzewo, duży krzew, ale nieważne. To jest ta rabata, tu też w rogu dołączę link, którą zrobiłem w zeszłym roku. Ma bardzo przepuszczalną ziemię, z dużą ilością piasku. Dlatego teraz to będę ściółkował. Zostało mi z innego projektu 4 worki po 50 litrów obodnika. To wyściółkuję teraz, a potem rozsadzę to tutaj. Tutaj też chyba <laughs> znowu dołączę link, że za chwilę będę wysadzał. Dołączę link. To jest jak zamówiłem dużo żurawek i żuraweczek. Żurawki idą tutaj. Żuraweczki bardziej do cienia pójdą tam. I to wszystko, żeby było ładnie kolorowo, na spód tej rabaty pójdzie. Tutaj pięknie mi rosną, spójrzcie tylko. To są wszystko lilie złotogłowe. Złotogłowe. Wysadziłem je. W pierwszym roku prawie nic nie wyrosły, nie kwitły, ale w tym roku widzę, że będzie naprawdę dużo, bo mam ich całe mnóstwo. Bardzo fajnie tu będą rosły. One lubią półcień w przeciwieństwie do lilii, które większość lilii lubi rosnąć w pełnym słońcu. Te preferują półcień. Oprócz tych lilii przyjdą tu jeszcze inne lilie, które sam rozsadziłem ze swojej poprzedniej.
To są te. Spójrzcie tylko na ten kształt piękny liści. Sercowate lilie himalajskie. Lilie himalajskie. Może troszkę o nich później więcej opowiem. A oprócz nich tutaj już mi zaczyna też wyrastać. To jest fuksja mrozoodporna. Odmiana fuksja magellańska. Odmiana versicolor. Charakteryzuje się tym, że ma takie bardzo fajne różowe liście. Tutaj już mi właśnie wyrasta. W zeszłym roku, jak to sadziłem, ułamałem gałązkę. Zamiast ją wyrzucić, zrobiłem sadzonki i proszę. Tak się ładnie ukorzeniły, już ładnie rosną. Te trzy sadzonki też tutaj gdzieś rozsadzę. Myślę, że będzie więcej tych lilii. Będzie to całkiem fajnie w tym miejscu wyglądało właśnie z tymi ich różowymi liśćmi i czerwonymi kwiatami. A kwitną tutaj u mnie aż do listopada. Ale ptaki to fajnie śpiewają. 8:30, już nawet po. Skończyłem to ściółkowanie i patrzcie, te cztery worki idealnie. To było idealnie tyle, ile potrzebowałem. Cała rabata wyściółkowana przerobionym obodnikiem. I to tyle w kwestii nawożenia. A teraz biorę się za sadzenie. Tam mam takie puste pole. Może tam wysadzę te trzy lilie gdzieś tak obok siebie, żeby to fajnie wyglądało. Coś może między nimi jeszcze posadzę. Te mówię, lilie himalajskie. Teraz może o nich troszkę powiem. Lilia himalajska. Ona kwitnie mniej więcej raz na 7 lat. Wytwarza potężną bulwę, nawet do 20 cm średnicy. I gdy osiągnie maksymalne rozmiary, właśnie wtedy ona zakwita. Zakwita potężnym kwiatem, który dorasta nawet do 2,5 metra wysokości, ale po tym ta bulwa ginie. Zwykle jednak obok niej znajdują się małe bulwy, które można dosadzić. Właśnie tak ja pozyskałem te trzy moje, miałem ich więcej. Kilka osób z mojego kanału je dostało, tutaj mieszkające w Wielkiej Brytanii. A mówię, te trzy teraz. Ja je miałem bardzo malutkie, może 2-3 centymetry. Teraz już są dużo większe. Myślę, że może za 2 lata będą kwitnąć. Może je gdzieś tam poupycham. A to reszta tutaj to żurawki. Tutaj w bardziej słoneczne miejsce przyjdą te ciemniejsze odmiany, jaśniejsze odmiany, które preferują mniej słońca, pójdą właśnie pod roślinę. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pewnie jeszcze tak mi braknie miejsca, coś tam będzie trzeba podosadzać, ale tym się nie martwię, bo to zawsze, zawsze jakaś frajda.
Wiecie co? Do splanowania tego <laughs> zajęło mi więcej niż się spodziewałem. Już jest 9:00 wieczorem. Słońce już właśnie zachodzi. Swoją drogą patrzę, jak cały czas fajnie kwitnie ta. Nie widać. Wiśnia Amanogawa, ale nie o niej dzisiaj. To jest tak. Tutaj przyjdą te dwie moje sadzonki. Tu jest miskant. Myślę, że tu na rogu będzie dobrze wyglądało. Tu jeszcze jedna. I tam one sobie poradzą w półcieniu. Żurawki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu wolne miejsce, ale ta paproć łańcuchowa, Woodwardia fibrata, ona jest ogromna. Także ona potrzebuje to miejsce, żeby tam się rozrosnąć. Tu kolejne żurawki. Tu będzie napchane. Tu jest jedna z tych moich lilii himalajskich. Tam jeszcze też żurawki. Dodatkowe dwie lilie, cyk i cyk. I tu muszę to znaleźć. Jakąś roślinę, żeby posadzić. Coś się znajdzie. Może nie u mnie, ale coś na pewno kupię. O, to się nie boję. I tutaj żuraweczki, bo one lubią większy cień. Tutaj będą w większym cieniu rosły, ale auta jeżdżą. Ślimaczek jakiś. I tutaj te żuraweczki przyjdą. Żurawki tutaj do większego słońca. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mówię, no teraz biorę się za kopanie tego. Pewnie jak skończę, będzie już za ciemno, więc rano wcześniej wstanę przed pracą i nagram, jak to tutaj to wygląda. Także do pracy mam do posadzenia 15 plus 3 te lilie. To jest 8, 21 roślin. <laughs> Haha, będzie zabawa. Dobra, biorę się za sadzenie. A i mówię, jeśli nie będzie za ciemno, nagram jeszcze dzisiaj, jeśli nie, nagram jutro rano, jak ta rabata teraz będzie wyglądała. Wiecie co? Myślałem, że się nie wyrobię, a się wyrobiłem. 9:30. Tutaj już tak, ale pokażę jeszcze tą rabatę. Dobrze. Jak mówię, Fargesia lśniąca odmiana Gansu. O purpurowych pędach, jak będą większe, zobaczymy. A tutaj co? Lilie. Lilie, lilie i żurawki, mówię. Rabata niby egzotyczna, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mi się wydaje, że to będzie fajnie wyglądało razem. Czy się sprawdzi, czy nie, trzeba poczekać. Wysadziłem tutaj wszystkie żurawki. Tutaj te małe fuksje. Na razie jeszcze maleństwa, ale one podrosną. One wysokie nie urosną na 50 cm. Wystarczy, będą ładnie, mówię, aż do listopada. Tutaj kwitły szafirki. Szaleją.
Tutaj przycięta katalpa. Widzimy już puszcza liście. Będą potężne purpurowe liście. Odmiana purpurea. Tutaj kolejne lilie himalajskie. Takie jedyne co na minus to były te korzenie tych lilii. Praktycznie wcale nie miały korzeni, mimo że ja je sam rozsadzałem. Nie wiem, czy w doniczka im w szklarni nie służyła, czy co, bo były w szklarni. No zobaczmy. To jest, mówię, duża, silna bulwa, także się przyjmie, tylko że nie wiem, czemu takie małe korzenie liche były. A tutaj żuraweczki. Żuraweczki preferują większy cień, dlatego przyszły w to miejsce. Mówię, one jeszcze nie są wszystkie w pełni wybarwione, także to trzeba będzie poczekać, jak one się rozrosną. Zresztą żurawki chyba każdy zna, czy żuraweczki. Tam za dużo o tym nie będę mówić. I tak to właśnie wysadziłem. No i tak. Rabata już wysadzona. Myślałem, że będzie za późno, ale po 9:30 ciągle jest jasno, można jeszcze bawić się w ogrodzie. Teraz to muszę wszystko tylko dobrze podać. Pamiętajcie, cokolwiek sadzimy, nawet jak mieszkamy w mokrym klimacie, tak to u mnie Szkocja, nie zapowiada się, żeby padało. Tam gdzieś księżyc widać. Także to zaraz bierzemy się za podlewanie. Tego już tam nie będę pokazywać. I teraz tak mówię, no to jest rabata niby egzotyczna, ale poza tymi fuksjami Magellana, które mi się same przypadkiem ułamały i sam je namnożyłem, poza tą lilią himalajską, którą też mam tylko, no to są małe cebule przybyszowe od tej dużej, której mi zakwitła, to te żurawki, żuraweczki jak najbardziej popularne rośliny, które chyba każdy zna. Ale mówię, w takie miejsca, gdzie upychamy te rośliny, żeby, mówię, no, żeby było gęsto, na egzotycznych rabatach lepiej to wygląda, kiedy one są gęsto obsadzone. To więc ten spód, żeby też nie szaleć z pieniędzmi, żeby nie przepłacać, bo to i tak później nie za bardzo nie będzie wyglądało. Żurawki powinny się jak najbardziej sprawdzić. Takie te właśnie miejsca do upychania będę używał tych zwykłych, takich standardowych roślin, na przykład na tą suchą rabatę chyba wysadzę jakieś trawy ozdobne, a do słoneczne miejsce po prostu pójdą nasturcje, chyba każdy je zna. Poza tym nasturcja bardzo lubimy dodawać do sałatek te ich kwiaty. Po pierwsze fajnie to wygląda, po drugie zdrowo i fajnie to, i smacznie to nawet smacznie smakują. Masło maślane. Dobrze smakują. Więc tak, no mówię, rabata wysadzona. Zrobię za kilka tygodni aktualizację. Zobaczymy, jak to się sprawdziło, jak to wyrosło. Bo mówię, no, teraz mamy dopiero początek maja, więc wszystko dopiero zaczyna tu u mnie wegetacja. Już nie przedłużam. Biorę się za podlewanie, bo za chwilę będzie już naprawdę ciemno. Trzymaj się ciepło. Cześć. Pa, pa.